Dzień dobry, nazywam się Bartosz Przybysz, jestem radcą prawnym i doradcą podatkowym. W dzisiejszym nagraniu chciałbym przybliżyć Państwu zagadnienie związane z wynagrodzeniem za prowadzenie spraw spółki i przechodząc już od razu do tematu, od strony formalno-prawnej należy pamiętać o tym, że przepisy kodeksu spółek handlowych stanowią o tym, że wspólnikowi za prowadzenie spraw spółki takie wynagrodzenie nie przysługuje, aczkolwiek jest to przepis o charakterze dyspozytywnym. W praktyce to oznacza tyle, że wspólnicy w umowie spółki mogą postanowić inaczej. I teraz przechodząc, w jakich spółkach takie wynagrodzenie możemy wypłacić i jakim wspólnikom, to w pierwszej kolejności będą to spółki jawne, gdzie uprawnionymi i zobowiązanymi do prowadzenia spraw spółki są co do zasady wszyscy wspólnicy. Podobnie sytuacja będzie wyglądała w zakresie spółki partnerskiej i jej partnerów. Nieco inaczej będzie w przypadku spółki komandytowej, gdzie zasadą jest, że uprawnionym do reprezentacji i jednocześnie zobowiązanym jest komplementariusz. Jednak to uprawnienie można też w ramach umowy spółki przyznać komandytariuszowi i w związku z tym też przyznać mu stosowne wynagrodzenie. Ta opcja może być o tyle korzystna, że komandytariusz ma ograniczoną odpowiedzialność za zobowiązania spółki, a dzięki temu może on pobierać również obok tego wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki. W przypadku spółki komandytowo-akcyjnej jedynie sprawy spółki może prowadzić komplementariusz i w związku z tym tylko jemu takie wynagrodzenie będzie przysługiwać. Tutaj jest istotne zastrzeżenie w zakresie spółek cywilnych. W przypadku tego typu prowadzenia działalności gospodarczej my takiego wynagrodzenia przyznać nie będziemy mogli, z tego względu, że na gruncie prawa cywilnego taka spółka nie ma podmiotowości prawnej, więc de facto sami sobie byśmy musieli to wynagrodzenie wypłacić. I przechodząc do kwestii obciążeń takiego wynagrodzenia, w pierwszej kolejności omówiłbym kwestie związane z składkami na ubezpieczenie społeczne. I posiadanie statusu wspólnika spółki osobowej najczęściej będzie się wiązało z tym, że będzie stanowiło to podstawę do naliczenia składki na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne, tak jakbyśmy prowadzili działalność gospodarczą. Niemniej pyta- powstaje pytanie, czy wypłata dodatkowo oprócz samego zysku wynagrodzenia za prowadzenie spraw spółki również będzie podlegało oskładkowaniu składką społeczną czy składką zdrowotną.
I w tym przedmiocie wypowiadał się już wielokrotnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych, stanowiąc o tym, że jeżeli to wynagrodzenie jest wypłacane wyłącznie na podstawie umowy lub uchwały wspólników, nie mamy obok tego zawartej jakiejś dodatkowej umowy cywilnoprawnej typu umowa zlecenie, umowa o pracę, to wypłata tego wynagrodzenia nie będzie stanowiła dodatkowej podstawy do naliczenia składki społecznej. Podobnie wypowiadał się prezes Narodowego Funduszu Zdrowia w zakresie składki na ubezpieczenie zdrowotne. Więc można tutaj podsumowując stwierdzić, że o ile my będziemy musieli najczęściej płacić składki z tytułu bycia wspólnikiem spółki osobowej, o tyle nie wzrosną one z tego powodu, że to wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki zostanie wspólnikowi przyznane. I jeżeli mamy już omówioną kwestię skład, składek na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne, przejdźmy do rozliczenia podatku dochodowego. I w tym zakresie jest podobne podejście jak w przypadku składek. To znaczy, jeżeli za prowadzenie spraw spółki nie mamy przyznanego wynagrodzenia z, ty- z tytułu umowy o pracę czy z tytułu zawarcia umowy cywilnoprawnej, czyli można powiedzieć, pełnimy tą funkcję i otrzymujemy wynagrodzenie wyłącznie na podstawie stosunku organizacyjnego, to będzie to potraktowane jako inne źródła przychodu, gdzie indziej niesklasyfikowane w ustawie. I to wiąże się dla nas z tym, że podatek będzie pobrany według zasad ogólnych, czyli według skali podatkowej. To znaczy mamy do dyspozycji trzydzieści tysięcy kwoty wolnej od podatku, od trzydziestu do stu dwudziestu tysięcy złotych dwunastoprocentowy podatek, natomiast powyżej tej kwoty już wchodzimy na drugi próg podatkowy, to jest trzydzieści dwa procent. I jak technicznie ten podatek powinien zostać odprowadzony? No ze względu na to, że są to inne źródła dochodu, to spółka jako podmiot wypłacający to wynagrodzenie nie musi pełnić funkcji płatnika tego podatku, czyli wypłacając to wynagrodzenie wspólnikowi, wypłaca je w kwocie brutto. Wspólnik też w trakcie roku nie jest zobowiązany do odprowadzania zaliczek samodzielnie na ten podatek dochodowy. Dopiero będzie musiał to uczynić w zeznaniu rocznym składanym do końca kwietnia przyszłego roku. Jeżeli chodzi o obowiązki techniczne, to pomimo tego, że spółka nie pełni tutaj funkcji płatnika, będzie zobligowana do złożenia informacji P I T jedenaście do Urzędu Skarbowego do końca stycznia przyszłego roku. Natomiast no, wspólnik będzie musiał y, zapłacić podatek od tego wynagrodzenia i wykazać je w zeznaniu rocznym y, P I trzydzieści siedem.
I teraz, jeżeli mamy już omówione konsekwencje składkowe i podatkowe po stronie wspólnika, to trzeba też przeanalizować sytuację samej spółki. To znaczy, czy wynagrodzenie wypłacone z tego tytułu może stanowić koszt uzyskania przychodu. I w tym zakresie istotny jest sam status podatkowy spółki. My wyróżniamy na gruncie podatkowym spółki transparentne podatkowo. To oznacza tyle, że sama spółka nie płaci podatku dochodowego ze swojej działalności, tylko podatek ten płacą wspólnicy. Po prostu przypisują sobie proporcjonalnie do udziału w zysku przychody i koszty. Natomiast też niektóre spółki osobowe posiadają status samodzielnego podatnika i płacą tutaj w tym wypadku podatek C I T. Jeżeli chodzi o te spółki transparentne podatkowo, to będą to przede wszystkim spółki jawne i spółki partnerskie. Oczywiście tutaj jest pewne zastrzeżenie, że w niektórych wypadkach i spółka jawna może być samodzielnym podatnikiem C I T u. Ale przechodząc już do tych spółek transparentnych, to tutaj takie wynagrodzenie, jeżeli ono będzie miało związek z prowadzoną działalnością, jak najbardziej może być potraktowane jako koszt uzyskania przychodu. Tylko ustawodawca nam przewidział pewne wyłączenie. To znaczy kosztem uzyskania przychodu nie może być koszt pracy własnej podatnika. To w praktyce oznacza tyle, że wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki nie może być rozliczone przez tego wspólnika jako dochód z tytułu prowadzenia z tej spółki, jako koszt uzyskania przychodu. Dla przykładu, jeżeli mamy wspólnika A i B i każdy z nich ma po pięćdziesiąt procent udziału w zysku, no to jeżeli wypłacimy to wynagrodzenie wspólnikowi A, no to w pięćdziesięciu procentach wspólnik A nie rozliczy sobie tego jako koszt, natomiast wspólnik B już w drugiej połowie sobie ten zysk będzie mógł rozliczyć. Więc tutaj by trzeba było dokonać odpowiednich obliczeń matematycznych, czy rzeczywiście przy wypłacie tego typu wynagrodzenia możemy coś zyskać, jeżeli chodzi o kwestie podatkowe. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku spółek, które są podatnikiem podatku dochodowego od osób prawnych C I T. W takiej sytuacji my nie mamy problemu tych kosztów pracy własnej podatnika i spółka na ogólnych zasadach może sobie rozliczyć to jako koszt uzyskania przychodu. Ważne jest tutaj wykazanie związku przyczynowo-skutkowego między tym wydatkiem a prowadzoną działalnością. I jeszcze pozostaje taka kwestia, która może być szczególnie tutaj uciążliwa, jeżeli chodzi o kwestię rozliczeń podatkowych, bo troszkę nieintuicyjny jest status tego wynagrodzenia na gruncie podatku od towarów i usług. To znaczy na gruncie podatku dochodowego czy składkowego wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki nie stanowi działalności gospodarczej.
Natomiast na gruncie podatku od towarów i usług V A T już takie wynagrodzenie stanowi obrót, który stanowi działalność gospodarczą. Jest to mocno nieintuicyjna sytuacja i w niektórych przypadkach może się wiązać z tym, że będziemy musieli do naszego wynagrodzenia jako wspólnik doliczyć V A T. Aczkolwiek nie jest to sytuacja zero-jedynkowa, to znaczy wspólnik może skorzystać z zwolnienia podmiotowego ze względu na wysokość obrotu. No i ten obrót roczny co do zasady nie może przekroczyć dwustu tysięcy złotych. Natomiast no tutaj trzeba uwzględnić też inne wpływy, jakie uzyskujemy oprócz tego wynagrodzenia za prowadzenie spraw spółki. No bo jeżeli obok prowadzimy jednoosobową działalność gospodarczą, w której już się zarejestrowaliśmy jako czynny podatnik V A T, no to również do tego wynagrodzenia my ten V A T będziemy musieli doliczyć. No bo na gruncie V A T-u nie ma znaczenia, czy my pobieramy wynagrodzenie jako jednoosobowy przedsiębiorca, czy jako tutaj osoba prywatna. Podobnie będzie wyglądało w zakresie najmu prywatnego, który też na gruncie V A T-u stanowi działalność gospodarczą. Więc tutaj trzeba zwrócić na tą kwestię e, szczególną uwagę. Oczywiście no, ten V A T może być neutralny, jeżeli chodzi o spółkę, e, jeżeli ona prowadzi działalność opodatkowaną i ma prawo do odliczenia tego V A T-u. Natomiast to jest kwestia taka, że po stronie wspólnika, jeżeli on będzie zobligowany do naliczenia V A T-u, jest też obowiązek wystawienia faktury. Jeżeli może korzystać z tego zwolnienia podmiotowego, w takiej sytuacji nie ma obowiązku wystawienia faktury spółce, chyba że spółka tego zażąda. I tak słowem podsumowania. Wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki pod kątem rozliczeniowym jest podobne do powtarzających się świadczeń niepieniężnych, które możemy ustanowić w spółce z o o czy w spółce akcyjnej. Z istotnym tutaj zastrzeżeniem praktycznym. Aktualnie podejście Zakładu Ubezpieczeń Społecznych do powtarzających świadczeń niepieniężnych jest mocno niekorzystne z perspektywy jej wspólników. To znaczy, po pierwsze, urzędy czepiają się kwestii tego, że te czynności muszą mieć charakter powtarzalny, a nie ciągły. Z drugiej strony też tutaj urzędy widzą pewne obejście dotyczące oskładkowania umów cywilnoprawnych, to znaczy takie czynności na gruncie składkowym Zakład Ubezpieczeń Społecznych chce potraktować jako umowę zlecenie i od niej pobrać stosownych składek. Natomiast aktualnie tego problemu nie ma w kontekście wynagrodzenia za prowadzenie spraw spółki, więc to jest, można powiedzieć, w pewien sposób korzystniejsza alternatywa. Czyli już kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, na gruncie składkowym takie wynagrodzenie nie będzie powodowało obowiązku zapłacenia dodatkowej składki do Z U S i N F Z. Na gruncie podatku dochodowego sam wspólnik jest zobowiązany do rozliczenia podatku z tytułu tego wynagrodzenia dopiero w zeznaniu rocznym według zasad ogólnych, czyli skali podatkowej, a na gruncie V A T-u y, Jest możliwość skorzystania z zwolnienia, wówczas nie mamy obowiązku wystawiania faktur i odprowadzania V A T u od takiego wynagrodzenia. Natomiast y, niektóre sytuacje, okoliczności danego przypadku mogą wskazywać, że do tego wynagrodzenia ten V A T będziemy musieli doliczyć. W szczególności kiedy prowadzimy równolegle jednoosobową działalność gospodarczą, czy wynajmujemy prywatnie określone składniki majątku. To wszystko, co do, dla Państwa przygotowałem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.